A dziś zapraszamy Państwa na przejażdżkę wleńską koleją drezynową, która jako jedyna w Polsce prowadzi przez tunel kolejowy.
Witam pana, dzień dobry. Proszę nam powiedzieć, przyjechaliśmy tutaj i widzimy drezyna. Skąd ona się tutaj wzięła? Co to za inicjatywa?
Drezyna elektryczna jest naszym pomysłem. Powstała w minionym roku do obsługi Wleńskiej Kolei Drezynowej, ale nie tylko, jeździmy również w Kowarach, w Karpaczu, a za tydzień w Mysłakowicach.
Proszę nam powiedzieć parę słów o tej drezynie i o tej trasie kolejowej.
Drezyna jest zasilana silnikiem elektrycznym czterdzieści osiem woltów. Silnik ma moc tysiąc watów. Mamy zapas akumulatorów wystarczających nam na czas jazdy od rana do wieczora. Jeżeli chodzi o historię tej linii kolejowej, po której jeździmy, powstała ona na początku dwudziestego wieku. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku Wleń i okolice nawiedziła straszliwa powódź i nieopodal płynie rzeka Bóbr, która zalała tutejsze tereny. Inicjatywą do budowy kolei była budowa i projekt zapory w Pilchowicach. Trzeba było dowieźć materiał, ludzi, te całe stalowe konstrukcje.
Tak.
I, i z tego też powodu powstała właśnie linia kolejowa łącząca Jelenią Górę ze Lwówkiem Śląskim i Zebrzydową.
Mhm. A jaka jest trasa tej drezyny dzisiaj?
Na dzień dzisiejszy, odkąd w ogóle zaczęliśmy drezynować, jeździmy tylko kilometr. Na razie mamy takie zezwolenie władz P K P, odtąd, czyli od peronu do najbliższego przejazdu kolejowo-drogowego. Staramy się, a raczej pan burmistrz miasta Wleń, aby tą trasę wydłużyć aż do przystanku kolejowego Pilchowice Zapora, gdzie mieści się ten najsłynniejszy most kolejowy w Polsce, który na szczęście nie został wysadzony w powietrze.
Super, bardzo serdecznie panu dziękujemy.
Jadąc powoli tą elektryczną drezyną z bujnej zieleni powoli zbliżamy się do czarnego otworu. To właśnie jest ten tunel kolejowy. Tunel kolejowy, który jest wykuty w niezwykle twardej, bazaltowej skale.
Powoli zanurzamy się w chłód, a wokół nas zaczyna dudnić drezyna, która wydając niesamowite dźwięki, które przypominają pogłos w katedrze Notre Dame, zanurza nas coraz bardziej w tej niezwykłej scenerii. Scenerii pełnej wilgoci, drżenia i zupełnie niepowtarzalnego hałasu. Ale tunel prowadzi łukiem i kiedy już nie wiadomo, gdzie jest przód, gdzie jest tył, powoli pojawia się biała plamka, która coraz bardziej rozświetla się i rozświetla, aż wreszcie z powrotem wracamy do bujnej, letniej polskiej przyrody, do zagubionej w lesie linii kolejowej, otoczonej intensywną zielenią i zapachem lata. To niezwykłe przeżycie, które warto jest doświadczyć. Tym bardziej, że już niedługo ta linia kolejowa ma być przywrócona do ruchu i będą nią jeździły regularne pociągi. Dlatego skorzystajmy z tej atrakcji, dopóki jeszcze można.